I kupuję tyle fireballi, że przeciwnicy się serdecznie zesrają, jak mnie zobaczą. <laughs> Dobra, jedno tego strzału, co dostał. Nie masz łóżka, typiarzu. I się palisz jeszcze. Czy to był... Halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku z Minecrafta na kanale. To jest pierwszy odcineczek z Bedwarsów na kanale i w ogóle z Minecrafta, jaki na kanale jest. Ja muszę jak najszybciej sobie zebrać tę oto wełnę i zczaić, gdzie są diaksy. Tu są diaksy. Lecimy po generator diaksów z bardzo prostego powodu. Bez diaksów to nie jest robota. Naprawdę bez diaksów, bez diaksów i emeraldów, które bez ulepszonego generatora u mnie respią się tylko tutaj, czy tam gdzieś na środku mapy i tak dalej, to jest naprawdę do dupy. Moi drodzy, kupujemy drewno, kupujemy skałę, ten, skałę endu, bo musimy to łóżko mocarnie obudować. Okej. Pierwsi zainteresowani zostali wyeliminowani z rozgrywki. No nie jest to na razie najbardziej wa- wartka gra na świecie, ale zaufajcie, że to się z czasem będzie zmieniać. Zresztą ja wam to tak podocinam, żeby miło wam się oglądało. Więc jeżeli oglądać ci miło, to proszę zostaw lajka, zostaw suba, generalnie zostaw jakiś ślad po sobie tam na dole w komentarzu i daj proszę znać, czy jesteś już na serwerze Discord. Jeżeli nie jesteś jeszcze na serwerze Discord, to wbijaj typiarzu na serwer Discord kanału. Jest takowy, jest takowy w opisie, więc serdecznie zapraszam, żebyś sobie sprawdził. Moi drodzy, mam równo dwanaście złota, więc mogę sobie kupić łuczek. Niemniej, jeżeli kupiłem łuk, to chyba już mnie stać na strzały. Ta, nie stać mnie na strzały, bo one kosztują dwa golda. No dobra, no dobra, no ale mam łuk, mam łuk. Dobra, kupiłem sobie właśnie Protection, Heal Pool, Create a Regeneration Field around your base. Okej, to też się przyda. I widzicie, i bez diaksów to jest, to jest naprawdę nie robota. Zaraz sobie pójdziemy, mam nadzieję, kogoś przyatakować. Zielony, jesteś ripówą. Dobra, nie jesteś ripówą, bo nie mam aima. Raz go, kurde, raptem trafiłem. I dobra, moi drodzy. Nie masz łóżka, typiarzu. I się palisz jeszcze. O, widzę, że... Widzę, że ziomuś... No jak to w niego nie trafiło? Halo! O, dobra, teraz się spieprzył. No i dobra, S C, łatwo, łatwo. Ała, sam się podpaliłem właśnie w tej chwili. Ale dobra, ale patrzcie to, mamy drugi generator zajęty dzięki temu. Dobra, patrzcie, co zrobimy. To jest taktyka, którą podopałem, jak sobie z kumplem grałem właśnie w Bedwarsiki. Mianowicie zaraz to wszystko w pizdu zalejemy wodą, przez co ciężej będzie to rozkopać, no bo wiadomo, pod wodą się trudniej kopie, ale tutaj widzę jakiegoś delikwenta, który chce dostać z łuku w dupsko. I skończyły mi się strzały, naprawdę skończyły mi się strzały, kurde. Niedobrze, niedobrze. Dobra, i teraz zapytacie, po co mi woda? Ano woda z bardzo prostego powodu, mianowicie tu jest środek.
Więc robimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Powiedzmy, skopmy sobie coś tam już u spodu. I po prostu wylewamy tu wodę. Przez co ciężej będzie rozkopać tę naszą wielką wieżę, która chroni moje łóżko. W ogóle gram na Hypixelu. Jak nie zapomnę, to wam zarzucę link do, do tego, do, do serwerka w opisie. Idę najpierw wydać te diaksy do turbo, szkoda byłaby je stracić głupio. I dopiero później wejdę na środek, żeby się próbować bić. Kupuję tyle fireballi, że przeciwnicy się serdecznie zesrają, jak mnie zobaczą. Ja bym się zesrał, jakbym się zobaczył, szczerze. Dobra, moi drodzy, idziemy po... Czy to był... Naprawdę? Tam była dziura? Ej, on jej nie mógł wykopać. Przecież tam jest, nie można niszczyć mapy. O, ja tam musiałem wpaść po prostu jak debil. Ojeju. Dobra, trzeba szybko nazbierać itemy ponownie. Co jest naprawdę? To mnie odepchnęło i spa... Ja pieprzę. Ale to w ogóle... Ja jestem gównem w tę grę. Znaczy, ta gra jest gównem, ja nie jestem gównem. To było... To było głupie. W grze zostałem tylko ja, Blue oraz Pink. Pink mnie tu próbował podjeżdżać wcześniej, mu coś srogo nie wyszło. Blue to jest ten, do którego ja przed chwilą podbijałem i się wywaliłem na łeb jak debil, jak po prostu idiota. Coś mnie cofnęło nawet z wrażenia. I myślę, że to jest pomysł dalej, żeby go tam spróbować podjechać i, i coś ten, i coś przyświrować, moi drodzy, żeby go zabić. Ej, co jest? Czemu to nie wchodzi w ogóle w niego? Dobra, nie żyjesz, typie, nie żyjesz. Patrz, jaki mamy lód zajebisty. Ja pieprzę. Dobra, moi drodzy, mam pewien plan. Nie wiem, czy on jest mądry, czy on jest głupi, ale po prostu jest plan. On nie wie, że ja mam perełkę, ale ja nie, nie do końca na niego chciałem ją wykorzystać. Dobra, nie, nie, nie będę głupio perłował. Fuck, on teraz widzi tę moją perłę w ręku. <laughs> Nie tak. Ja sześć diaksów pozbierałem stąd. Pierdzielę to. Pierdzielę typa. Szkoda mi tych diaksów, moi drodzy. Patrzcie, co robimy. Ulepszamy sobie to do fulla. To też biorę. To już się przyda. Trap triggered. Dobra, wywalaj. Co jest? Tu już nie ma tego? Blue nie żyje? A bo ja zostałem tylko z Pinkiem już w tej chwili? O kurde, ty. Moi drodzy, a mi serducho trochę podskoczyło, bo mam szansę to wygrać legitnie. Dobra, nie wiem, czy to kupiłem, klikałem po prostu wszystko po kolei. Trap triggered. Jest tu ziomuś. O, wow! Wywalaj.
Zjem. Zjadłem. Zjadłem, nie żyjesz. Okej, ale ty mnie akurat możesz zabić. Ty mnie akurat możesz zabić, mordo. Wypieprzaj. Dobra, nie żyje typ na szczęście. Bed gone five minutes. No, ja go muszę w te pięć minut zabić, bo jak tego nie zrobię, to będzie troszkę lipa. Naprawdę? Naprawdę? W takim momencie ja ten... Ajajajajaj. A się zdenerwowałem w tej chwili. Muszę się szybko zrespić i wziąć coś, bo mnie zabije typiarz. <laughs> Dobra, jedno tego strzału, co dostał. Ja mam emeraldów trzy, a ile kosztuje perła? cztery, fuck me. Dobra, to w takim razie będzie trzeba iść się bić konwencjonalnie, wiecie? Ty, poczekaj, to już? Ja go nie muszę jeszcze killnąć, moi drodzy? Bo ja jestem teraz jedynym, który ma łóżko, ale go jeszcze nie zabiłem. Aha, nie muszę go zabić, okej, to na długo było tak, że ja go muszę zabić. Dobra, to moi drodzy, wrócę sobie do lobby. Na szybkości, jak, jak zwykle mi się ręce trzęsą i to nie jest tak, że ja udaję, mi się naprawdę tak łapy trzęsą, jak ja jakieś... <laughs> Jak ja jakieś fajne meczyki gram, jakieś klacze, tego typu szmerki, bajerki. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wyszło mi tego pół godziny, ale mam nadzieję, że wam to trochę przytnę. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie proszę jakiegoś lajka, zostawcie jakiegoś suba, generalnie zostawcie jakiś ślad po sobie tam na dole, jeżeli film wam się podobał. Zapraszam na serwer Discord. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobało, umiliło wam dzień. Trzymajcie się następnych filmów. Możliwe, że i też z Minecrafta i możliwe też, że i z Bedwarsów. No i na razie i cześć!